Witajcie widzowie, dzisiaj będę jechał tym Mustangiem y, do tego punktu. Pamiętajcie, żeby dać subika i lajka, a ja zaczynam trasę. I chodzi tutaj o to, żebym się nie rozbił i żebym jak najszybciej dojechał. No to to jest jedynka, jeżeli chodzi o biegi, dwójka, trójka, czwórka. Oj, trzeba uważać strasznie. Oj, oj, czekaj. Piątka. Jeżeli chodzi o tego Mustanga, to już nagrywałem go, tylko on był akurat w szarym kolorze. Jeżeli chodzi na tych testach. Ale tak, to już jadę tutaj. O, że trochę zmniejszę ten bieg, bo tak trochę dużo, trochę dużo walnąłem, a tak nie jadę z taką nie wiadomo jaką prędkością. Yy. O. O, to już hamuję, żeby się tutaj nie wlecieć nigdzie. A, już jestem na moście. O, teraz się trochę w sumie rozpędzę. Potem jeszcze przyhamuję, bo to już będę wjeżdżał w tunel, to... O, to trochę zniżę. Już będę hamował trochę. No jak tak tutaj są zakręty, to ciężko jest. Tutaj, dobra. Trochę się nie łapie, jak to z tymi tunelami. O, tu już wyjechałem, dobra. Więc tak, w sumie zmienię jeszcze trochę, zniżę ten bieg. O, tutaj wjeżdżam. O, e, e, dobra. E, trochę się otarłem tam. O, no to jazda. Trójka. Czwóreczka. Już jestem w sumie blisko dosyć. Tu już widać zaznaczone. I ten. No, trójka i jazda. No i to już jest to rondo. I otóż dojechałem do punktu. Tak już tu gdzie miałem, czyli tu gdzie był. Tutaj punkt. Dojechałem. Więc do widzenia widzowie.